Exaudiat te Dominus in die tribulationis. Wsiadaj z dobrym sercem, o królu cnotliwy, i w dobrą godzinę na swój koń chętliwy. Zajedź drogę śmiele nieprzyjacielowi, a zastaw się o swój lud poganinowi. Wysłucha cię, da Bóg, Pan czasu trudności, i obroni ręką swojej wszechmocności. Siedząc na Syjonie, oka swego z ciebie nie spuści, a w twojej wesprze cię potrzebie. Będzie pomniał na twe wszystkie przeszłe dary i sam ogień spuści na twoje ofiary. Wszystko to On zdarzy, co w twym sercu czuje i szczęśliwy skutek radzie twej gotuje. W rychle cię zdrowego da Pan Bóg ujrzymy i powinne Panu dzięki uczyniemy. Bądź dobrej nadzieję, a spuść się na Pana, twoja prośba królu będzie wysłuchana. Niedługi czas temu, a każ na to śmiele, że znacznie porazisz swe nieprzyjaciele. I wysłucha cię Pan z wysokiego nieba i będzie przy tobie wszędy, gdzie potrzeba. Oni w swoje wozy i ufają w konie, a my w pańskiej kładźmy nadzieję obronie. Oni upaść muszą, a my powstaniemy i zwycięstwa znaki sławne podniesiemy. Zdasz to, wieczny Boże, z pańskiej swej litości, a my bądźmy pewni, że Król z wysokości słyszy prośby nasze, a o go żądamy, wszystko z łaski Jego zawżdy otrzymamy.